Czy motywacja dzisiaj jest niezbędna i w ogóle potrzebna? Oczywiście, że jest konieczna i kurna niezbędna, żeby robić takie rzeczy jak biznes i zmienić zupełnie to, co się robi oraz priorytety. Jeśli jesteś na etacie, tak jak ja byłem pięć lat temu na etacie i chciałem zacząć biznes, gwarantuję Ci, że jest dziesiątki rzeczy, które Cię od tego odciągną. Po pierwsze jest szef i lista obowiązków, to do lista rzeczy, które masz wykonać i najprawdopodobniej osiem godzin ledwo Ci na to wystarcza, jeśli jesteś szczególnie na stanowisku jakimś menedżerskim, dyrektorskim, zarządczym, gdzie masz masę rzeczy do zrobienia, więc tak, motywacja jest Ci niezbędna, żeby właśnie pomimo tamtych rzeczy znaleźć czas na właśnie biznes, bo jeśli chcesz to robić właśnie, czyli znaleźć czas na napisanie do przyszłych klientów, napisanie do biznes partnerów, szukanie finansowania, myślenie o marketingu, myślenie o produkcie, myślenie o budżecie, rozmawianie z bankiem, rozmawianie z doradcami kredytowymi, sprzedażowymi, w zależności czy to nieruchomości, czy co, albo z inżynierami budowy, jak ja zaczynałem deweloperskie, tak, to jest, nie, to jest niezbędne właśnie taki pociąg, taki, takie ciśnienie, żeby właśnie to wykonać. Amerykanie mówią to drive, have a drive. Właśnie to jest niezbędne i to jest właśnie ta motywacja. Motywacja nie jest tylko potrzebna, ona jest kurna niezbędna. Jak chcesz z poprzedniej wersji siebie zmienić to, co robisz, na nową wersję siebie, to jak inaczej masz to zrobić, niż bez właśnie takiego wewnętrznego ciśnienia na to właśnie, żeby to robić, a żeby te setki rzeczy Cię od tego nie odciągnęły, więc hell yeah, tak, jest konieczna.